Witajcie moi drodzy w trzydziestym trzecim już odcinku cyklu Wędkarskie Zrób to sam. Jeśli interesujecie się tworzeniem kulek proteinowych, zalew, boosterów, stick mixów, zanęt, metod mixów, jak i również wielu wędkarskich karpiowych smakołyków, to ta seria jest właśnie dla Was. Oglądajcie poprzednie materiały, subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnych ciekawych filmów. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem mączki cytrusowej, o której niewielu z Was zapewne słyszało, nawet nie wiem, czy jest w ofercie jakiejś firmy specjalizującej się w komponentach do produkcji kulek. Ale dzisiaj w domowych warunkach bardzo prostym i skutecznym sposobem stworzymy mieszankę właśnie do kulek cytrusowych, które niedługo pojawią się tutaj u mnie na kanale. Mączka cytrusowa, ktoś by powiedział, no ale jak to do kulek proteinowych, o takiej nie słyszałem. Jest to bardzo skuteczny dodatek. Dla nas, dla ludzi ma bardzo silne właściwości prozdrowotne, duża zawartość witaminy C, witaminy z grupy B, flawonoidy, działa przeciwzapalnie, bardzo fajnie wspiera układ sercowo-naczyniowy dla nas, dla ludzi, dlatego w kulkach również będzie takim składnikiem prozdrowotnym, nadającym nie tylko fajnego aromatu naszym kulkom poprzez zawartość naturalnych olejków eterycznych, ale właśnie poprzez wspomniane wcześniej równie różne właściwości prozdrowotne. Pierwszą rzeczą, która jest nam potrzebna, jest to oczywiście tarka jarzynowa, jakieś naczynie i potrzebujemy do tego owoców. Owocami, owocami cytrusowymi są między innymi pomarańcze, mandarynki, limonka, cytryna, jak i również grejpfrut, którego tutaj dzisiaj nie mam, i możemy robić tą mączkę o różnych proporcjach. Przykładowo czterdzieści procent pomarańczy, trzydzieści procent mandarynki, dwadzieścia procent cytryny i na przykład dziesięć procent limonki. Wszystko to sobie ścieramy na tej tarce o grubych oczkach, dlatego że będzie nam zdecydowanie łatwiej. A najlepiej wybierać takie owoce bardziej twarde, bo będzie nam lepiej ten proces tarcia wychodził. W przypadku pomarańczy nie ma tutaj żadnego problemu, jak i również cytryny czy limonki, bo ta skórka jest twarda, ona bardzo fajnie się tutaj ściera. Natomiast jeśli chodzi o mandarynkę czy jakiegoś miękkiego grejpfruta, no to najlepiej zrobić to drugim sposobem. Albo po prostu ścieracie sobie te owoce na tarce, później poddajecie je procesowi suszenia przez kilka dni w jakiejś skrzynce czy na słońcu, to sobie to wszystko bierzemy, aż ta woda z nich odparuje. No i później mielimy na pył. No bo drugim sposobem na zrobienie takiej mączki jest po prostu obranie ze skórek pomarańczy, limonki, cytryny czy mandarynki, czy jak, bo oczywiście również może być tutaj grejpfrut, szczególnie te owoce używamy w okresie jesienno-zimowym, przed świętami, dlatego nie wyrzucajcie tych skórek, bo one są bardzo fajnym dodatkiem do kulek proteinowych, a zrobimy z nich mega super fajną mączkę. I tutaj mam już ususzone właśnie, one jeszcze będą Się wysuszały przez jakieś trzy cztery dni skórki. Później to wszystko mielimy na pył, no i mączka gotowa. Drugim sposobem jest zrobienie trochę grubszej frakcji, dlatego tutaj tarka o grubych oczkach, to wysuszamy i mamy fajną właśnie taką grubszą strukturę, jakbyśmy chcieli w tych kulkach naszych poprawić, aby troszeczkę szybciej pracowały, no to właśnie robimy tym sposobem. W sumie to jest pierwszy sposób, drugi to jest właśnie suszenie skórek i później mielenie je w różnych urządzeniach. O, pięknie się wszystko ściera. Dlatego mm, zapach jest niesamowity. No i tym oto sposobem stworzyliśmy skuteczną mączkę do wyrobu kulek cytrusowych, które już niedługo pojawią się na kanale, dlatego śledźcie, subskrybujcie. No i widzimy się przy budowie miksu cytrusowego. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam serdecznie, MorfFishing.